Dużo firm dzisiaj ma różnego rodzaju działy I T. Często większość oprogramowania jest gdzieś tam zarządzane przez te działy, tak? No i pytanie, czy taki dział I T jest wystarczający, żeby samodzielnie sobie opracować te wszystkie kwestie i zacząć korzystać z dobrodziejstw A I, czy trzeba jednak to zlecić ekspertom, zlecić jakimś zewnętrznym instytucjom, a jeśli tak, to dlaczego?
Niestety większość przedsiębiorstw nie posiada optymalnych kompetencji do wdrożenia A I. E, ludzie, którzy zajmują się systemami informatycznymi, niekoniecznie zawsze są specjalistami od sztucznej inteligencji i niekoniecznie mają już ze sobą wiele wdrożeń i wiedzą, jak to zrobić optymalnie. A tak jak w każdej pracy, a szczególnie w tak szerokim, nowym dziale, którym jest wdrożenie sztucznej inteligencji, e, odbiega to trochę od takich standardowych kompetencji informatycznych, które kiedyś mieliśmy w naszej głowie. Tutaj podchodzimy bardziej ekonomicznie, ale jednocześnie też technologicznie, czyli bardziej łączymy te kompetencje związane z analizą biznesową, strategią, przełożeniem tego na odpowiednie narzędzia, zaprogramowaniem tych narzędzi i zarządzaniem tymi narzędziami. Więc jest to dużo bardziej złożony proces niż tylko uruchomienie jakiegoś nowego protokołu wymiany danych, czy uruchomienie nowego narzędzia, w którym teraz będziemy trzymali faktury cyfrowo, a nie tylko w wersji papierowej. Ta transformacja jest znacznie bardziej złożona, ale jednocześnie może przynieść ogromne korzyści biznesowe. I teraz, jeśli nie posiadamy w, wśród naszych kompetencji, naszego zespołu, specjalistów, którzy naprawdę wiedzą, jak to zrobić, oczywiście oni będą w stanie to zrobić. Pytanie tylko, czy osiągną najlepsze możliwe korzyści i optymalne efekty dla przedsiębiorstwa. Wtedy najczęściej odpowiedź brzmi nie. Więc z naszej strony nie jest konieczne, natomiast jest bardzo mocno rekomendowane, bo jeśli chcemy dobrze zrobić wdrożenie A I, tak żeby osiągnąć maksimum efektów dla naszego przedsiębiorstwa, potrzebujemy pomocy specjalistów.
Okej, czyli jeśli dobrze rozumiem, dział I T najczęściej jest już bardzo mocno obarczony pracą, bo rozwiązuje różnego rodzaju problemy techniczne, tak, czuwa nad kwestiami nierzadko cyberbezpieczeństwa, aktualizuje oprogramowanie, zarządza istniejącym oprogramowaniem, jego aktualizacjami i wszystkim tym, co z tym jest związane. I po prostu ciężko będzie tam jeszcze, można powiedzieć, znaleźć czas i kompetencje, żeby zająć się czymś tak fundamentalnym, jak de facto przejrzenie przez wszystkie działy przedsiębiorstwa, w jaki sposób je tak optymalizować, w jaki sposób je zmieniać.
To, to, to nie jest kompetencja typowego inżyniera, informatyka czy człowieka cyberbezpieczeństwa.
Dokładnie. Człowiek w I T najczęściej dostaje od firmy informację, co ma zrobić, a nie jak ma zrobić. A my teraz jesteśmy na etapie w większości firm, gdzie proponujemy dopiero rozwiązania jak. Czyli to nie są takie klasyczne kompetencje działu I T, bo oni już robią to, co jest potrzebne, tylko tu jest opracowanie tej drogi, a tutaj najlepiej skorzystać z wiedzy ekspertów.
Czyli A I, wdrożenie A I to de facto wymagałoby osobnego działu, ale że takich działów zazwyczaj w przedsiębiorstwach obecnie nie ma, no to po prostu potrzebujemy to zlecić ekspertom, którzy pokażą nam, jak to zrobić i dokładnie tak.
A później pomogą zbudować ten dział.